Proszę, panie prezesie.
Co ty znowu, Mariusz, nawydziwiałeś? Co pan wtedy robił?
Siedziałem w więzieniu.
I co, ja mam na tym siedzieć? Jak jest dobrze, to nie ma kryzysu. A jak nie ma kryzysu, to znaczy, że jest niedobrze.
A niektórzy próbują mi przeszkadzać.
Którzy? A ta broń to jest z tłumikiem?
No i po robocie.
W jakiej robocie? Czemu z katapultą? Pan był w PZPR, prawda? Dla mnie osobiście to jest ostatnia kanalia.
Dla dobrych dobry, dla złych zły.
Broń.
A tego?
Dlaczego?
Do widzenia.
Dlaczego?
No ale Wisła nie przepływa przez Gniezno. No co tam się, Jacek, urodziło znowu? Leć po prezesa telewizji.
Tu mamy wszystko, co trzeba.
O Jezu, no.
Wywal mi to!
Błagam pana.
No jesteśmy ludźmi w końcu, tak?
No właśnie nie rozumiem. Jeżeli dzieci w pokoju obok są cicho, to znaczy, że patrzą na płonące firanki.
To broń.
Po ludziach z tamtej partii nie ma już śladu.
Dziękuję za pamięć.
Ale ja to wyjaśniałem już.
Nie klucz do tych wszystkich spraw.
Będę cię obserwował.
Mogę?
Nie podoba mi się pański ton.
Ciach i z głowy. To się zatuszuje wszystko.
Jestem w szoku. A właśnie, kamery są?
Pan prezes niby telewizji.
A kto to jest, bo nie widzę bez okularów?